Wybrany, czy kiedykolwiek czułeś, jakbyś czekał całe życie, aby ktoś cię naprawdę zobaczył, pokochał cię takim, jakim jesteś, bez warunków i pomieszania? Bóg wysyła kogoś do twojego życia, kto będzie cię kochał, a znaki będą tak jasne jak światło dzienne. To pragnienie, które nosisz, nadzieja, która niemal boli w niektóre dni, nie jest tylko myśleniem życzeniowym. To Duch Święty szepczący twojej duszy, że prawdziwa miłość nadchodzi, miłość, która odzwierciedla serce samego Boga. Kiedy nadejdzie moment, nie będziesz musiał się zastanawiać, zgadywać ponownie, ani gonić za zwykłymi cieniami. Jasność, której pragniesz, jest niebiańską obietnicą odciśniętą na twoim życiu. Oto co musisz wiedzieć. Miłość, za którą tęsknisz, jest nie tylko możliwa, jest bosko naznaczona. Tak jak światło rozprasza każdy ślad ciemności, Bóg przynosi ci połączenie tak czyste, tak niezaprzeczalne, że nie może być ukryte. To, co za chwilę usłyszysz, może cię zaskoczyć, a nawet wstrząsnąć tobą. To nie jest wiadomość do rozrywki, to wezwanie do przebudzenia. Przez to wszystko Chrystus jest twoją kotwicą, wplatając odkupienie i przywrócenie w samą historię twojego życia. Nie jesteś tu przez przypadek. Pod koniec tego wideo będziesz wiedział dokładnie, jak rozpoznać i otrzymać miłość, którą Bóg odłożył dla ciebie. Ale oto pierwsza rewelacja. Znaki prawdziwej, zesłanej przez Boga miłości nigdy nie są mylące. Są naznaczone pokojem, jasnością i poczuciem boskiego czasu. Wybrany spośród miliardów wideo na YouTube i milionów kanałów, to jedno pojawiło się przed tobą. W tym dokładnym momencie, w tym dokładnym dniu, w tym dokładnym sezonie twojego życia. To nie jest przypadek. Ta wiadomość została wysłana dla ciebie. Słuchaj uważnie. Kontynuuj oglądanie, ponieważ ostatnia rewelacja jest najpotężniejsza. A jeśli poczujesz to szarpnięcie w swoim duchu, to dlatego, że to było przeznaczone dla ciebie. Właśnie teraz niebiosa poruszają rzeczy na swoje miejsca. Pragnienia twojego serca, te, o których myślałeś, że są poza zasięgiem, stają się prawdziwe. To, co nadchodzi, nie jest małe. To zmieniające życie prowadzone przez ducha i wypełnione boskim przyspieszeniem. Jesteś tu, ponieważ twój duch jest gotowy. Jesteś głodny przemiany, celu, a ta wiadomość została wysłana, aby aktywować coś potężnego w tobie.
Zanim się w to zanurzymy, zrób pierwszy krok właśnie teraz. Naciśnij przycisk Lubię to, aby zadeklarować: jestem gotów przyjąć tę boską wiadomość. Zajmuje to tylko sekundę, ale pomaga rozpowszechnić to słowo tysiącom innych wybranych, którzy go potrzebują właśnie teraz. Subskrybuj i wejdź w boską atmosferę, gdzie uwolnione są przełomy, przywracane są życia, a wiara wzrasta codziennie poprzez wiadomości prowadzone przez Ducha tylko dla Ciebie. Skomentuj osiemset osiemdziesiąt osiem jako proroczy czyn, który deklaruje: przyjmuję nieskończoną opatrzność Bożą i nowe początki w tym sezonie. Co jest dzisiaj na Twoim sercu? Zostaw swoją prośbę modlitewną w komentarzach, a następnie poświęć chwilę, aby podnieść kogoś innego słowami zachęty. To coś więcej niż tylko wiadomość. To żywy, oddychający ruch wiary, gdzie modlitwy są wznoszone, a cuda się rozwijają. Kiedy udostępnisz swoją modlitwę, inni będą wstawiać się za tobą. Kiedy modlisz się za kogoś innego, Bóg działa w sposób, którego nigdy sobie nie wyobrażałeś. Nie czekaj, skomentuj swoją prośbę modlitewną teraz i weź udział w tym potężnym łańcuchu wiary. Nie jesteś sam. Jesteś częścią tej boskiej rodziny. Witaj w domu. Jeśli czujesz się powołany, aby wesprzeć tę misję, rozważ zostanie członkiem kanału. Twoja pomoc pozwala nam kontynuować rozpowszechnianie Słowa Bożego tym, którzy go najbardziej potrzebują. Link jest w opisie. I do wszystkich naszych członków kanału dziękujemy za wasze nieprzerwane wsparcie i wiarę. Niech Bóg zwróci wam to w pokoju, zaopatrzeniu i boskiej łasce. Większość ludzi wędruje przez związki, mając nadzieję, życząc, a czasem nawet godząc się, wierząc, że może, tylko może, właściwa osoba wpadnie na ich ścieżkę przypadkiem. Nawigują burzliwymi wodami połączenia opartymi na przelotnych emocjach lub powierzchownej kompatybilności, tracąc głęboką prawdę, że dla wybranego miłość nie jest losem na loterii ani przypadkowym spotkaniem. Jest świętym przymierzem, boskim spotkaniem drobiazgowo zaaranżowanym przez mistrza tkacza przeznaczeń. Świat głośno mówi o znalezieniu tego jedynego, ale Królestwo szepce o byciu znalezionym przez tego, którego Bóg przygotował. Nadchodzi moment w twojej podróży, kiedy niebiosa działają na twoją korzyść, nie tylko subtelnie popychając, ale aktywnie wyrównując dwa przeznaczenia z precyzją, którą tylko boski zegarmistrz może rozkazać. Jednak dlaczego tak wielu pozostaje uwikłanych w cykle złamanego serca, pomieszania i opóźnionej miłości?
Często dlatego, że szukają głębokich, wiecznych znaków swoimi skończonymi oczami, zaślepieni blaskiem światowych oczekiwań lub przeszłych ran, zamiast pozwolić Bogu objawić Jego doskonały plan bezpośrednio ich duchowi. Szukają potwierdzenia w tymczasowym, gdy Bóg oferuje potwierdzenie w wiecznym. Pamiętasz Rut, Moabitkę, outsiderkę, owdowiałą i bezbronną? Nie opracowywała sprytnych planów, aby przyciągnąć bogatego właściciela ziemi. Ustawiła swoje serce w radykalnym posłuszeństwie i niezachwianej wierności, służąc pilnie i pokornie na nieznanych polach, zbierając zboże nie z ambicji, ale z konieczności i lojalności wobec swojej teściowej Noemi. Jej boskie połączenie z Boazem, krewnym wykupicielem, nie narodziło się ze starań czy manipulacyjnych manewrów, ale przez suwerenną rękę Boga, wplatając dwie pozornie różne historie razem w tkaninę odkupienia i rodowodu, która ostatecznie doprowadziła do króla Dawida, a w końcu do samego Chrystusa. Albo pomyśl o Izaaku, obiecanym synu, cicho medytującym na polu wieczorem. Nie wędrował po ziemi, szukając niespokojnie narzeczonej, kierowany niecierpliwością czy presją społeczną. Jego ojciec Abraham, prowadzony przez wiarę, wysłał swojego zaufanego sługę ze szczególną prośbą modlitewną do Boga nieba. I Bóg przyprowadził Rebekę odpowiedź do studni w wyznaczonym czasie, potwierdzając ją szczególnymi znakami, o które prosił sługa. Boska miłość nigdy nie jest przypadkowym zdarzeniem, kosmicznym wypadkiem, ani wynikiem niekończącego się przesuwania w lewo lub w prawo. Jest celowym aktem łaski Bożej, a znaki jej przyjścia są tak oczywiste jak wschód słońca przebijający się przez noc. Jednak jak uczniowie na drodze do Emaus, których oczy były powstrzymane od rozpoznania Jezusa, choć On z nimi chodził i rozmawiał, jak często chodzimy na oślep, z sercami ciężkimi od smutku i tęsknoty, całkowicie nieświadomi, że odpowiedź, o którą się modliliśmy, boskie połączenie unikalnie dla nas odpowiednie, idzie tuż obok nas lub jest tuż za następnym rogiem, czekając, aż zasłona zostanie podniesiona z naszych oczu. Więc jeśli zastanawiasz się nad czasem Boga, tęsknisz za miłością, która wydaje się nieuchwytna, lub wątpisz, że tak czyste połączenie jest w ogóle możliwe dla ciebie po wszystkim, przez co przeszedłeś, wiedz tę prawdę głęboko w szpiku swoich kości. Bóg jest nie tylko zdolny połączyć dwie dusze w świętym związku, ale jest zdeterminowany wysłać to, co jest dla ciebie przeznaczone, z tak przytłaczającą jasnością i boskim potwierdzeniem, że tego nie przegapisz.
Chyba że twoje serce jest zbyt zatłoczone wrzawą głosów świata, ogłuszającym hałasem strachu, pozostałymi echami przeszłych złamań serca lub kuszącymi szeptami płytkich substytutów, które oferują tymczasową ulgę, ale blokują wieczne błogosławieństwa. Jeśli zmęczyło cię czekanie na prawdziwą, trwałą miłość od Boga, przestań tylko mieć nadzieję. Zacznij się przygotowywać. Niebo działa na twoją korzyść. Aniołowie są wysyłani, a twój czas boskiej miłości nadchodzi niczym pierwsze światło o świcie. Tak jak Ezaw, kierowany natychmiastowym głodem, wymienił swoje bezcenne prawo pierworództwa, dziedzictwo błogosławieństwa i przymierza za jeden przelotny posiłek, miskę gulaszu soczewicowego, wielu dzisiaj traci ogromne, wieczne dziedzictwo najlepszego od Boga dla tymczasowej satysfakcji z przelotnych zysków lub podrobionych połączeń. Ta mentalność, skupiona na natychmiastowej gratyfikacji i światowym apetycie zamiast duchowej wartości, sprawia, że modlą się o Boże zaopatrzenie i błogosławieństwa, jednocześnie odrzucając samą mądrość, rozeznanie i duchową dyscyplinę, która otwiera drzwi do tych błogosławieństw. Zadowalają się wystarczająco dobrym z niecierpliwości, tym samym odpychając Boże nadzwyczaj obfite. Jeśli czujesz się prowadzony przez Ducha, aby zgłębić zasady, które rządzą Bożą ekonomią i odblokować Jego obietnice w każdej dziedzinie życia, w tym w boskich związkach, limitowana edycja e-booka dziesięć ukrytych prawd przypowieści Jezusa ujawnia praktyczne, prowadzone przez Ducha lekcje zaczerpnięte bezpośrednio z głębokich nauk Chrystusa. Lekcje często pomijane, a jednak skupione na odblokowaniu przełomu w finansach, kultywowaniu boskich związków i pielęgnowaniu holistycznego dobrostanu. To nie tylko historie, to klucze do królestwa. Znajdziesz link w przypiętym komentarzu poniżej, ale zrozum, że to limitowana oferta, szczególne zaproszenie na ten sezon. Nie czekaj. Tak jak okazja puka, czasem Boża mądrość jest przedstawiana na określony czas. Nie będzie dostępne długo. Krok pierwszy w przygotowaniu twojego serca na boskie połączenie to uwolnienie twoich substytutów. Tak jak Abraham, instruowany przez Boga, musiał odesłać Izmaela, syna zrodzonego z niecierpliwości, ludzkiego wysiłku i kompromisu z Hagar, zanim Izaak, syn obietnicy zrodzony w doskonałym czasie Boga, mógł w pełni wejść w swoje dziedzictwo, Ty także musisz zbadać swoje życie i w modlitwie uwolnić to, co zrodziło się w pośpiechu, strachu, samotności lub kompromisie. Połączenia, których możesz się trzymać z głęboko zakorzenionego strachu przed samotnością lub desperackiej potrzeby walidacji, mogą nieumyślnie blokować błogosławieństwo unikalnie przeznaczone dla ciebie. Jeśli nadal pielęgnujesz relacje lub mentalności, które tylko częściowo spełniają, które pozostawiają cię z poczuciem niekompletności, wyczerpania lub kwestionowania swojej wartości, nie ma świętej przestrzeni, niezajętej ziemi w twoim sercu dla większego, czystszego, bardziej kompletnego połączenia, które Bóg zamierza przynieść. Puszczenie nie jest karą, to przygotowanie. To oczyszczanie ziemi, aby nasienie boskiej miłości mogło zakorzenić się i rozkwitnąć. To uznanie, że to, co nie jest od Boga, nie może cię podtrzymać i w rzeczywistości może uniemożliwiać wejście najlepszego od Boga. To wymaga odwagi, wiary i głębokiego zaufania, że plan Boga jest nieskończenie lepszy niż twoje własne, pośpiesznie skonstruowane alternatywy. Krok drugi obejmuje radykalną, napędzaną wiarą zmianę w twoich oczekiwaniach. Przestań pozwalać światu, przeszłym porażkom lub wrogowi dyktować twój wewnętrzny dialog. Przestań pytać, czy kiedykolwiek kogoś znajdę? Jak gdyby to była loteria lub naciągany sen spowity wieczną niepewnością. Zamiast tego dostosuj swojego ducha do prawdy nieba i zacznij deklarować z odważną wiarą. Bóg aktywnie przygotowuje kogoś specjalnie dla mnie i przygotowuje mnie specjalnie dla tej osoby. Twoje słowa niosą duchową moc, kierują twoją wiarą, a twoja wiara, gdy jest zakotwiczona w Bożych obietnicach, przyciąga doskonały czas i dopasowanie nieba do twojej ziemskiej rzeczywistości. Pamiętasz Annę, która była bezpłodna i głęboko zmartwiona? Ona nie tylko pasywnie życzyła sobie dziecka, wylała swoją duszę przed Panem w świątyni, modląc się konkretnie, intensywnie o syna, składając ślubowanie zakorzenione w wierze. I Bóg uhonorował to skupione, pełne wiary oczekiwanie Samuelem, prorokiem, który zmieniłby bieg historii Izraela. Gdy twoje oczekiwanie dopasowuje się do znanego charakteru Boga i Jego pragnienia błogosławienia Jego dzieci, tworzysz duchowy magnes dla Jego celów. Krok trzeci to aktywne przygotowanie twojej gleby. Pomyśl znowu o Rut. Zanim Boaz, człowiek szlachetnego charakteru i znaczącej pozycji, w ogóle ją zauważył na polach, charakteryzowała się pilnością, pokorą, wiernością i hojnością, służąc niestrudzenie i z szacunkiem w samym miejscu, w którym Bóg ją bosko umieścił.
Nie czekała bezczynnie, była pilna z tym, co miała, tam, gdzie była. Praktycznie, co to znaczy dla ciebie, gdy przygotowujesz się na boskie połączenie? Oznacza to zarządzanie swoim zdrowiem emocjonalnym i psychicznym z intencją, szukanie uzdrowienia z przeszłych ran i kłamstw, ustanawianie zdrowych granic i pielęgnowanie poczucia własnej wartości zakorzenionej nie w zewnętrznym potwierdzeniu, ale w twojej tożsamości jako ukochanego dziecka Bożego. Oznacza to celowe inwestowanie w swój rozwój osobisty, duchowo, emocjonalnie, a być może nawet praktycznie, jak rozwijanie umiejętności lub realizowanie powołań. Oznacza to chodzenie z niezachwianą integralnością we wszystkich twoich interakcjach, stawanie się osobą, do której przyciągane jest Boże najlepsze. Boskie połączenie nie jest przyciągane przez rozpacz, potrzebę czy puste naczynie szukające wypełnienia przez inną osobę. Jest przyciągane przez gotowość, całość i ducha już zakotwiczonego w Chrystusie, przepełnionego owocem ducha. Bądź błogosławieństwem, które masz nadzieję przyciągnąć. Krok czwarty wymaga od ciebie wyostrzenia zmysłów duchowych i nauczenia się rozróżniania subtelnego, ale potężnego głosu Boga ponad zgiełkiem własnych pragnień, lęków i rozproszeń świata. Jak młody Samuel w nocy, który musiał nauczyć się odróżniać głos Boga od głosu swojego mentora Helego, nawigowanie znaczącymi, zmieniającymi życie relacjami, zwłaszcza boską, wymaga kultywowanego słuchu duchowego. Gdy właściwa osoba, ta, którą Bóg przygotował, zostanie przedstawiona przez Jego rękę, często pojawi się niewytłumaczalny, głęboki pokój, który osiada głęboko w twoim duchu, ciche poznanie, poczucie właściwości, które zaprzecza lękowi, gorączkowemu dążeniu czy desperackiemu wysiłkowi, który często towarzyszy ziemskim połączeniom. Ten pokój nie jest brakiem wyzwań, ale obecnością Bożego potwierdzenia. Duch Święty, Twój stały przewodnik, będzie świadczył. Jeśli to jest boskie połączenie od Boga, nie będzie wymagało od ciebie kompromisu w kwestii podstawowych wartości, które On w tobie zaszczepił, ani nie poprosi cię o umniejszenie lub porzucenie unikalnego zadania i tożsamości, którą On cię kształtuje, abyś się stał. Będzie uzupełniać, podnosić i popierać osobę, którą Bóg stworzył, abyś był. Jeśli połączenie przynosi chaos, ciągłe zamieszanie lub presję, abyś był kimś, kim nie jesteś w Chrystusie, prawdopodobnie nie jest to niosący pokój znak Jego wyznaczenia. Krok piąty zachęca cię do szukania boskiego dopasowania, a nie światowej doskonałości.
Pamiętasz Maryję i Józefa, ziemskich rodziców Jezusa? Ich życie było dalekie od konwencjonalnie doskonałego lub łatwego. Nieoczekiwana ciąża, społeczne badanie, wymuszona podróż, trudny poród w skromnym otoczeniu, stanie się uchodźcami uciekającymi o swoje życie. Ani ich indywidualne życie, ani ich partnerstwo nie było wolne od ogromnych wyzwań czy mylących okoliczności. Jednak ich związek i ich gotowość do posłuszeństwa Bożym instrukcjom wypełniły starożytne prorocze przeznaczenie i wydały Zbawiciela świata. Boska miłość nie oznacza relacji wolnej od walk, niezgodności czy zewnętrznych presji. Oznacza partnerstwo, w którym dwie osoby są dopasowane w duchu, celu i wierze, zaangażowane w wspólne podążanie Bożą ścieżką. Połączenie wyznaczone przez Boga zawsze, zawsze potwierdzi Twoje boskie zadanie i pogłębi Twoją podróż z Bogiem, przyciągając Cię bliżej Niego i pomagając Ci wypełnić Twoje cel królestwa, zamiast Cię od Niego rozpraszać, odciągać czy powodować dryfowanie od Twoich duchowych kotwiczeń. Spójrz poza powierzchowną listę kontrolną i rozróżnij duchowe dopasowanie. Czy ta osoba przyciąga cię bliżej Boga, czy odciąga cię dalej? Krok szósty jest być może jednym z najbardziej krytycznych zabezpieczeń. Zaproś Boga do swoich decyzji za każdym razem. Nie rób założeń opartych wyłącznie na wyglądzie, uroku czy chemii. Król Dawid, mimo swojego potężnego statusu i militarnego męstwa, konsekwentnie pytał Pana przed każdą znaczącą bitwą, każdym strategicznym ruchem, każdą zmianą okoliczności. Nie polegał wyłącznie na własnej mądrości czy sile, szukał boskiego doradztwa. Zbyt wielu wpada w bolesne, szkodliwe relacje, ponieważ kierują się wyłącznie tym, co czują, że jest dobre w danej chwili, co wygląda atrakcyjnie na powierzchni lub co zgadza się z ich własnymi z góry przyjętymi przekonaniami, a nie tym, co Duch Święty potwierdza poprzez pokój, mądrość i dopasowane okoliczności. Modlitwa nie jest ostatnią deską ratunku. To twój pierwszy i najbardziej istotny krok. Regularny, szczery dialog z Bogiem o twoich pragnieniach, obserwacjach i niepewnościach jest twoim zabezpieczeniem przed oszustwem i rozproszeniem.
Jeśli zamieszanie wisi jak mgła, jeśli lęk jest stałym towarzyszem, jeśli kluczowe duchowe dopasowania wydają się niepoprawne, bądź cierpliwy i czekaj na Boga. Jego jeszcze nie w odniesieniu do konkretnej osoby lub sytuacji jest często ochronnym nie oni, torującym drogę dla tego, który jest naprawdę przeznaczony dla ciebie w jego doskonałym czasie. Zaufaj pauzie, zaufaj ciszy. Krok siódmy wzywa cię do odważnego przyjęcia Bożego czasu, nawet gdy rozciąga twoją wiarę poza twoje postrzegane granice i kwestionuje twoją cierpliwość. Rozważ Józefa, który czekał latami w więzieniu, zapomniany i fałszywie oskarżony, zanim został wyniesiony na pozycję ogromnej władzy i wpływu w Egipcie. Rozważ Sarę, która czekała dziesiątkami lat, znacznie po naturalnym wieku rodzenia dzieci, na obiecanego syna Izaaka. Opóźnienie boskiej miłości nie oznacza odmowy. Często to Bóg dopasowuje szczegóły, przygotowuje serca, kształtuje okoliczności i orkiestruje spotkanie. Gdy nadejdzie czas, oboje będziecie gotowi, uzdrowieni, dojrzali i ugruntowani. Błogosławieństwo nie będzie ciężarem, lecz fundamentem życia opartego na Chrystusie. Boże opóźnienia nie są przypadkowe, są strategiczne. On pracuje za kulisami, udoskonalając wszystko, co cię dotyczy. Psalm sto trzydzieści osiem, osiem. Jego czas jest nienaganny, zaprojektowany dla twojego ostatecznego dobra i wypełnienia Jego celów. Naucz się ufać czekaniu, używając go jako sezonu na głębsze przygotowanie i intymność z samym Bogiem, który jest źródłem wszelkiej prawdziwej miłości. Wybrany oto ostateczne, wyzwalające objawienie. To, co Bóg drobiazgowo przygotowuje dla ciebie, boskie połączenie unikalnie ukształtowane dla twojej podróży i celu, nie może ostatecznie cię ominąć, jeśli twoje serce pozostaje otwarte, poddane Jego woli i dopasowane do Jego ducha. To jest twój wyznaczony czas, sezon, gdy zmęczone wędrowanie przez powierzchowne połączenia się kończy, a zaczyna się jasność boskiego rozpoznania. Przestań gorączkowo analizować każde spotkanie w poszukiwaniu dowodów czy znaków zrodzonych z twojego własnego lęku. I zamiast tego zacznij ustawiać swoje serce w wierze, jak gdyby to, o co modliłeś się ze łzami i tęsknotą, było już bosko zorkiestrowane i pięknie w drodze. Ponieważ, bądź pewien, jeśli to jest wola Boża, to tak jest.
Nie musisz gonić za tym, co Bóg suwerennie wysyła bezpośrednio do ciebie. Znaki nie będą subtelnymi szeptami zagłuszonymi przez wątpliwości. Będą tak jasne, tak naznaczone pokojem i potwierdzeniem, że nawet gdybyś próbował tego uniknąć ze strachu lub niewiary, niezaprzeczalne przyciąganie ducha przyciągnęłoby cię z powrotem, tak jak sieci Piotra napełniły się do pęknięcia cudownym połowem, gdy Jezus po prostu wypowiedział słowo po bezowocnej nocy pracy. Rozpoznaj ten moment, tę wiadomość za to, czym naprawdę jest. Zasłona między naturalnym a nadprzyrodzonym przerzedza się w twoim życiu i jeśli otworzysz swoje serce, aby to przyjąć, boska miłość, Boże najlepsze dla ciebie w relacji, nadchodzi. Nie z zamieszaniem, które pozostawia cię pytającego o wszystko, nie z chaosem, który destabilizuje twoje chodzenie z Bogiem, ale z głęboką jasnością, która przynosi niezaprzeczalny pokój i głębokie, ugruntowane poznanie w twojej samej duszy. Dziś wieczorem, zanim poddasz się snu, ucisz swojego ducha, weź głęboki oddech i wypowiedz tę modlitwę z całą wiarą, jaką potrafisz zebrać. Boże, dziękuję Ci za miłość, którą przygotowałeś dla mnie. Uwalniam każde fałszywe połączenie, każde niezdrowe przywiązanie, każdą relację niezgodną z Twoją wolą. Uciszam każdy głos wątpliwości, lęku i przeszłego zranienia, który mówi mi, że Twoje najlepsze nie jest możliwe. Uzdrow moje serce, odnów mój umysł i przygotuj mnie, ducha, duszę i ciało, tak aby gdy Twoje wybrane połączenie nadejdzie, rozpoznam je natychmiast po Twoim pokoju i jasności i będę prawdziwie gotowy, aby przyjąć czystą, boską miłość, którą przeznaczyłeś dla mnie. W imieniu Jezusa. Amen. Zanim przewiniesz, zatrzymaj się i bądź częścią tego, co Bóg tu buduje. Zostaw jedną prośbę modlitewną w komentarzach, coś prawdziwego. Potem podnieś kogoś innego. To nie tylko treść, to poświęcenie. Cuda mnożą się, gdy wiara się łączy. Jeśli coś w tym słowie poruszyło twojego ducha, nie powstrzymuj tego. Ktoś w twoim kręgu czeka na tę dokładnie wiadomość. Udostępnij to. A jeśli poczułeś to boskie pociągnięcie, subskrybuj, aby nie przegapić tego, co Bóg wypuści następnym razem. Jeśli ta wiadomość zapaliła coś w tobie i czujesz się powołany, aby pomóc jej dotrzeć do innych, możesz stać się członkiem kanału. Twoje wsparcie pomaga nam kontynuować budowanie tej świętej przestrzeni. Lub zostaw super dzięki. Każde zasiane tu ziarno staje się częścią cudu kogoś innego. Nie tylko oglądasz, budujesz coś wiecznego z nami. To twoja duchowa rodzina. I dopiero zaczynamy.